Witam Państwa. Dziś chciałbym poruszyć temat współczynników wyrównawczych. Są to wskazane w ustawie wymogi formalne do tego, w jaki sposób mają być skonstruowane regulaminy rozliczania kosztów ogrzewania w budynkach wielorodzinnych, a jeśli nie ma w nich liczników ciepła, czyli na przykład są tak zwane podzielniki kosztów ogrzewania. Jeśli interesuje Cię temat rozliczania kosztów ogrzewania w budynkach wielorodzinnych oraz wszystkie inne tematy związane z rozliczaniem kosztów bądź przychodów nieruchomości wspólnych, koniecznie daj lajka pod tym filmem. E, możesz także subskrybować ten kanał. Jest już nas ponad prawie dwa tysiące subskrybentów. Subskrybując kanał nie musisz za nic nic płacić. Będziesz po prostu powiadamiany o kolejnych materiałach, tak by nie ominęła Cię wiedza warta miliony. Także daj lajka i zaczynamy. Podstawą rozliczenia kosztów ogrzewania mieszkania przez zarząd zarządcę nieruchomości jest regulamin. Taki regulamin e, musi być podjęty w formie uchwały przez właścicieli nieruchomości, a, czyli musi być przez nich głosowany. To oznacza, że także i ty powinieneś głosować taki regulamin. Być za, przeciw lub wstrzymać się. Dodatkowo regulamin musi być przyjęty przynajmniej raz w roku poza sezonem grzewczym. Ten, ten regulamin musi być oczywiście też wolny od wad prawnych. Musi być zgodny z obowiązującym prawem, na przykład prawem energetycznym. I tutaj pojawia się kwestia właśnie a, tak zwanych współczynników wyrównawczych. Chodzi o ich zastosowanie, ponieważ mm, budynek jako bryła nie jest jednolity. Całkiem inną specyfikę mają lokale, które są na dole, na parterze, na pierwszym piętrze, a całkowicie inną mają na przykład lokale szczytowe, położone także na ostatnich piętrach. Dlaczego?
Wytłumaczę zatem, o co chodzi z, właśnie z współczynnikami wyrównawczymi i dlaczego muszą być one zgodnie z obowiązującym prawem energetycznym stosowane w regulaminach. Chodzi o to, aby współwłaściciele nieruchomości byli, bez względu na to, gdzie usytuowany jest w bryle budynku lokal, byli sprawiedliwie rozliczani. Wyobraźmy sobie sytuację, w której para wodna wchodzi na węzeł. Węzeł jest na dole, w piwnicy, bądź ciut, głównie w piwnicy danego budynku lub poza, może być poza, nieznacznie poza, poza lokal, poza budynkiem. I tam para wodna ma na przykład sto osiemnaście stopni Celsjusza. Wraz z, i tam jest też, znajduje się licznik, licznik ciepła. Czyli od tego momentu współwłaściciele nieruchomości a, ponoszą a, koszt za tą energię. Para przechodzi przez licznik i w rurach jest pompowana przez pompę do, do poszczególnych lokali. Zwykle właśnie w tych budynkach, gdzie nie można zastosować liczników, jest to taka instalacja, nazwijmy to pionowa, czyli te rury idą w górę, na każdym odcinku tych rur one oddają ciepło i kaloryfery oddają ciepło. Czyli za każdym piętrem ta temperatura się znacznie obniża. Kiedy dotrze już ta, już nie para wodna, tylko woda gorąca do załóżmy czwartego piętra, piątego piętra i wyżej, ona już nie ma sto osiemnaście stopni, może mieć około sześćdziesięciu. A dodatkowo na przykład te mieszkania, które są tak zwane szczytowe bądź usytuowane na ostatnich piętrach, mają też zupełnie inne straty ciepła. Czyli dotyczy to przede wszystkim mieszkań właśnie usytuowanych na parterze bądź na ostatniej kondygnacji oraz przylegających do ścian szczytowych i dylatacji.
Wielu nieuczciwych zarządów i zarządców nieruchomości, bądź administratorów, bądź oszustów, którzy są administratorami, ale wprowadzają w błąd, czyli oszukują świadomie współwłaścicieli nieruchomości, że są ich zarządcami, zbierają zaliczki na poczet ogrzewania bez regulaminu lub z błędnie przyjętym regulaminem, przez co mogą narażać się na po pierwsze zwrot, ponieważ zaliczka co do zasady jest zwrotna, zatem te pieniądze, które są zbierane od współwłaścicieli nieruchomości mają, są tytułem zaliczek. Bardzo łatwo taki zarząd, zarządca może zostać pozwany o bezpodstawne wzbogacenie. A ważne jest to, zadaję Tobie pytanie, czy głosowałeś uchwałę dotyczącą rozliczenia kosztu ogrzewania Twojego mieszkania, czy nie. Dlatego napisz w komentarzu, jeżeli głosowałeś, napisz tak, możesz napisać też głosowałem, lub nie, jeżeli nie głosowałeś takiego regulaminu. Sprawdzimy statystycznie, jak się sytuacja przedstawia, a dodatkowo nasze algorytmy, a, znaczy algorytmy YouTube zaczną pięknie pracować. Także jeżeli głosowałeś uchwałę dotyczącą rozliczenia kosztów ogrzewania, napisz teraz w komentarzu tak, jeżeli nie, to nie. Oczywiście z tym tematem też pójdziemy głębiej. Na razie chcemy tylko ustalić, kto głosował, kto nie. Regulaminy muszą uwzględniać tak zwany właśnie współczynnik wyrównawczy, redukcyjny, a inaczej nazywany właśnie współczynnikiem redukcyjnym. One są zwykle oznaczone jako L A F lub R M. R jak Ryszard, M jak Marzena. Zgodnie z artykułem czterdzieści pięć a ustawy z dnia dziesiątego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku Prawo Energetyczne, w przypadku rozliczenia kosztów zakupu ciepła na potrzeby C O z użyciem ciepłomierzy lokalowych lub podzielników należy stosować współczynniki wyrównawcze wynikające z położenia lokalu w bryle budynku. I o tym stanowi właśnie ustawa Prawo Energetyczne. Zatem jeśli wasz regulamin, który głosowaliście lub nie, A, lub jeśli zarząd zarządca nie stosuje współczynników wyrównawczych, jest to jedna z podstaw do unieważnienia tych rozliczeń, których dokonuje, a nawet zwrotu pobranych bezpodstawnie zaliczek od Was jako współwłaścicieli nieruchomości za poprzednie lata, gdyż zarząd zarządca mógł wzbogacić się Waszym kosztem. Zarząd zarządca nie ma prawa zarabiać na dystrybucji energii, nie ma koncesji i nigdy nie będzie miał. Ani firma tak zwana rozliczeniowa, żadna z działających na polskim rynku, sprawdziliśmy, nie posiada zgody Urzędu Regulacji Energetyki, nie posiada koncesji, a jedynie rozliczać ciepło może dostawca ciepła i dalej to zarząd zarządca ma obowiązek zgodnie z prawem, no i właśnie tutaj tym, nazwijmy to, uczciwym sposobem rozliczyć ten koszt. Nie może na tym zarobić ani złotówki. To, co wiemy na pewno, to to, że wielu nieuczciwych zarządców, zarządców zbiera zaliczki w sposób całkowicie dowolny, oderwany od, zupełnie od rzeczywistości. Współwłaściciele nieruchomości w dobrej wierze wpłacają te zaliczki na konta wspólnot mieszkaniowych i te pieniądze mogą być wyprowadzane skąd? Przez osoby nieuczciwe w formie wypłat gotówki. Wielu z Was nigdy nie widziało wyciągów bankowych i nigdy nie zobaczy, dlatego że one są, muszą być, jeżeli zarząd, zarządca jest oszustem, a muszą ukrywać te wyciągi, bo wyciągają po prostu pieniądze, a te, które powstają jakby z nadwyżek zaliczek za ogrzewanie czy za wodę. Ok, czas na podsumowanie. Daj lajka, napisz w komentarzu, czy głosowałeś ten regulamin i czy nie. W kolejnym materiale szczegółowo omówimy to, co musi znajdować się w regulaminie oraz jakie formalnie wymogi musi ten regulamin spełniać, gdyż ten regulamin musi być, tak jak już wspomniałem, zgodny z obowiązującym prawem i musi być przyjęty w formie uchwały poza sezonem grzewczym przynajmniej raz w roku, czego wielu zarządców w ogóle tego nie stosuje.
Kluczem do rozliczenia kosztu ogrzewania jest regulamin. Jeśli go głosowałeś, napisz tak w komentarzu, jeśli nie, to nie. I sprawdź, czy stosowane są współczynniki, jaki Twoje mieszkanie ma nadany współczynnik. Ten współczynnik może być jeden dla, dla pełnego jakby kosztu lub może mieć mniejszą wartość zero przecinek siedem, zero przecinek osiem, a w zależności od tego a właśnie jak a usytuowany jest Twój lokal w bryle budynku. Rozliczenie takiego kosztu ogrzewania jest banalnie proste, możecie zrobić sami. Musicie mieć jedynie dostęp do dokumentów, a nieuczciwe zarządy i zarządcy zrobią wszystko. Wszystko oznacza literalnie wszystko, czyli będą oszukiwać was, że nie macie prawa zapoznać, że ochrona danych osobowych, że wydrukowanie tych dokumentów będzie kosztowało dziesięć tysięcy złotych i że macie, bądź powiedzą wam, że obecnie nie ma możliwości dostępu. Będą używali wszelkich możliwych, oczywiście na to nie będzie żadnych dokumentów, będzie to takie słowne zapewnienia i tak dalej. Dlatego musicie kolekcjonować różnego typu dokumenty, które w przyszłości mogą być dowodami właśnie stosowania tych oszustw przez zarząd, zarządcy nieruchomości. Jak już wspomniałem, rozliczenie wspólnoty mieszkaniowej jest banalnie proste. Możecie zrobić sami. To jest jak rozliczenie mikrofiremki albo bardziej budżetu rodzinnego, tylko nazwijmy to z nieco większymi liczbami. Tak samo jak prowadzicie rachunkowość waszej rodziny, wasze wydatki na wodę, na, na ogrzewanie, na mieszkanie. To wszystko musi być skrupulatnie prowadzone dla, dla budynku. Problem jest taki, że te nieuczciwe zarządy i zarządcy, oni w ogóle nawet nie stosują się do, bardzo często do e, ustawy o rachunkowości, ustawy o V A T. Rozliczają sobie tak, jak to robili w latach dziewięćdziesiątych w jakichś jednostkach jeszcze przed wprowadzeniem podatku V A T, w jakichś tam jednostkach budżetowych miast. No bo bardzo często te ci księgowi czy księgowe są, pochodzą właśnie z, z, z tych i oni uczyli następne pokolenia błędnie. Pani Kazia, prawda, jest księgową, bo była księgową, bo, bo zawsze była księgową i, i no to już jakby ciężko wytłumaczyć takim osobom, e, w jaki sposób się to rozlicza. No, oni to robią błędnie od trzydziestu lat i ślepo wierzą, że, że, że tak to się robi.
Jeśli dowiedziałeś się po raz pierwszy o tym współczynniku wyrównawczym, o tym, że on musi być w regulaminie, daj lajka i napisz w komentarzu, czy głosowałeś regulamin, czy nie. To dla nas bardzo ważne. Możesz też udostępnić ten materiał swoim znajomym. Nie będziesz musiał im tłumaczyć, czym jest regulamin, po co on jest, po czym są właśnie te, te współczynniki wyrównawcze. Wysłuchają sobie materiału przez, przez kilkanaście minut i może mm, ich świadomość też się e, nieco powiększy. Pamiętaj, e, ty jesteś jednym z wielu właścicieli nieruchomości i to tak naprawdę e, cała społeczność musi być świadoma tego, e, czym jest wspólnota, jak koszty są rozliczane. E, oczywiście twoje prawa jako jednego współwłaściciela są niezwykle ważne, ale myślę, że łatwiej będzie tobie żyć i tobie dochodzić praw, jeżeli zbierzesz ekipę swoich, swoich sąsiadów i razem po prostu przeprowadzicie pewne zmiany. No a zmiany muszą, muszą być wykonane, bo niestety w wielu wspólnotach czy spółdzielniach mieszkaniowych sytuacja jest skrajnie patologiczna. Twoja aktywność zaczyna się właśnie tutaj, w internecie, gdzie zdobywasz wiedzę wartą miliony całkowicie za darmo. Także lajkuj, komentuj, subskrybuj, udostępniaj znajomym, a pomóż swoim znajomym wyjść z tego ciemnogrodu. A tylko prawda jest tak naprawdę prawdziwa a, i piękna. A poza tym mamy ciemnogród, a ludzi, którzy żyją we własnym świecie i niestety już tych ludzi się nie da zmienić, znaczy ich świadomości. Po prostu ich trzeba zmienić na innych. Ok, lajkuj, komentuj, subskrybuj, udostępniaj i koniecznie subskrybuj właśnie ten kanał. Dzięki, do usłyszenia.